Niech będzie pochwalony Pan Bóg w Trójcy Przenajświętszej i Matka Boża. Witajcie. W kolejnym odcinku bierzemy pod lupę dalsze wypowiedzi księdza Natanka z jego kazań. Dokonamy generalnej charakteryzacji dwóch kazań. Z 7 i 9 maja 2025 roku. W kluczu tradycyjnej przedsoborowej doktryny. Zapraszam do przesłuchania generalnej analizy. 1. Teologia mesjanistycznego kapłaństwa. Ksiądz Natanek głosi deformację katolickiego rozumienia kapłaństwa i predestynacji Bożej. Przedstawia on kapłana jako jedynego wybrańca na ziemi, który przez sam fakt swego wybrania jest jedynym narzędziem nieomylnej łaski i dogmatycznego nauczania. Kościół przedsoborowy nauczał, że jeśli kapłan, na przykład ksiądz Natanek, popada w błędy lub w grzechy ciężkie, może być dla nich zgorszeniem i odciągać ich od rzeczywistych źródeł łaski. Bądź też zatruwać duchowo i blokować zdrową relację z Bogiem. Wypowiedzi ks Natanka są skażone quasi-gnostycką herezją, tak zwanej tajemnicy wybranych, co było surowo potępiane przez Sobór Trydencki. Grupa księdza Natanka bardziej zbliża się do sekty niż do nauki Kościoła. 2. Sekciarskie teorie spiskowe wokół konklawe. Sugerowanie, że wybór papieża jest jednocześnie ceremonią kilku głosowań i zarazem częścią boskiego systemu opatrzności, a także jednocześnie wynikającym z politycznych gierek, tworzy dwuznaczność, która podważa zarówno realną jurysdykcję Kościoła, jak i ufność w działanie Ducha Świętego za pośrednictwem kardynałów. Wyłamuje to także wiarę w nieomylne działanie Bożej Opatrzności, której to ksiądz Natanek absolutnie nigdy nie uwzględnia w swoich pseudonaukach. Tradycja nauczała, że konklawe działa w łasce Bożej i w łasce opatrzności. Może w skrajnych przypadkach według dopustu Bożej Opatrzności. Ale nawet w czasach zamętu konklawe absolutnie nigdy nie działa w trybach spisków, politycznych planów czy rzekomych prywatnych orędzi, które są ludzkim wytworem, daleko poniżej wszechmocy Boga. 3. Fałszywa alternatywa, Kościół w agonii czy mesjańskie odrodzenie. Ksiądz Natanek przekonuje, że Kościół jest albo skazany na zagładę, albo wyłącznie dzięki jego własnemu systemowi przetrwa. Taka binarna wizja, że albo będzie apokalipsa, albo wygra reszta wybranych od księdza Natanka. Ksiądz Natanek daleko odbiega od katolickiego rozumienia historii Kościoła jako mistycznego ciała, w którym nawet w najtrudniejszych i heretyckich czasach działa łaska Ducha Świętego wraz z powszechnym działaniem Bożej Opatrzności. Tworzenie polityki katolickiej, tak jak u księdza Natanka, było zawsze surowo potępiane przez tradycję katolicką.
Jest to całkowicie sprzeczne z mistycznym działaniem Boga, który daleko przewyższa swoim działaniem wydarzenia światowe i dzieje historyczne. 4. Brak zmysłu rozumienia Kościoła. Ksiądz Natanek wielokrotnie stawia się bardzo wysoko ponad hierarchią Kościoła i papiestwem. Często odwołuje się do nieposłuszeństwa kurii krakowskiej i tym podobne. Sugerując w ten sposób, że ma absolutne prawo samodzielnie interpretować objawienie i kierować wiernymi, niezależnie od władzy lokalnego biskupa, w tym wypadku arcybiskupa krakowskiego, oraz całkowicie bez odniesienia do całego magisterium Kościoła, ani nawet do Pisma Świętego. A jeśli już używa cytatów, to wyłącznie czyni to lakonicznie i wybiórczo. Według tego, co mu ślina na język przyniesie. Zawsze wyrwane z kontekstu. Nigdy nie przedstawia całej potrzebnej wykładnie. Wyciąga przypadkowe informacje, niczym karty podczas gry. Tworzy iluzję tajemnej wiedzy. Zachowanie księdza Natanka, który traktuje własne objawienia i prywatne interpretacje jako wysoce nadrzędne wobec autorytetu Kościoła, stanowi zatem bardzo poważne naruszenie zarówno teologicznej jedności Kościoła przedsoborowego, jak i zasady jego hierarchicznej budowy. Takie postępowanie skutkuje de facto tworzeniem nowej, równoległej struktury kościelnej i doprowadzi w końcu do potężnej schizmy. 5. Autorytarne budowanie nowego systemu działania Ducha Świętego. Kaznodzieja ksiądz Natanek kreuje się na jedynego dysponenta systemu prowadzenia przez Ducha Świętego. Sugeruje on słuchaczom jego wyłączność na głos Ducha Świętego i własną nieomylność w interpretacji. Ksiądz Natanek sugeruje bez przerwy, że choć modlimy się równocześnie, działamy wspólnie i wzywamy Ducha Świętego, ale tylko ja jeden, jedyny ksiądz Natanek doskonale wiem, jak to cudownie zrozumieć, najlepiej ulepszyć i nie potrzebuję waszych chorych myśli. To schizmatyckie zawłaszczenie Ducha Świętego tworzy wysoce niebezpieczną technikę kultu osobowości, która zupełnie izoluje słuchaczy od innych autorytetów, a nawet izoluje słuchaczy od głosu ich własnego sumienia. Czyni ich zależnymi od wyłącznych interpretacji duchowej ks. Natanka. 6. Dezorientacja i gaslighting informacyjny. Ksiądz Natanek rzuca mnóstwem odniesień. Przytacza czytania, starotestamentowe teksty, listy święta Pawła, proroctwa z Ekwadoru i miesza to wszystko z własnymi orędziami. Czyni to absolutnie bez żadnej spójnej struktury merytorycznej, ani tym bardziej naukowej. Rzuca przypadkowymi frazami na prawo i lewo, co mu ślina przyniesie na język.
Nie ma to żadnej wartości intelektualnej. Służy to budowaniu silnych emocji, poczucia przynależności i władzy nad słuchaczami. Słuchacz czuje się zalany informacjami, nie wie, co jest faktycznym nauczaniem Kościoła, a co kaprysem księdza Natanka. To celowa technika przeciążenia poznawczego, która utrudnia krytyczne myślenie. 7. Emocjonalny rollercoaster oraz kreowanie fałszywej wspólnoty wojujących wybrańców. Ksiądz Natanek nieustannie kreuje niepewność czasu. Najpierw zadaje tajemnicze pytania w stylu dlaczego dziś, dlaczego siódmego, a następnie przytacza informacje o stale zmieniających się punkty programu, by potem nagłe przejścia do dramatycznych wizji konklawe czy apokaliptycznej eschatologii. To mania kontrolowania uwagi i podtrzymywania napięcia, co zwiększa podatność na sugestie. Wielokrotnie powtarza: dzieci moje, nasza reszta, to my mamy łaskę. Ten język mocno dzieli na my kontra oni. Wywołuje poczucie elitarności i przynależności, a jednocześnie utwierdza w przekonaniu, że spoza tej grupy nie ma zbawienia. To klasyczna technika manipulacji wpływem grupowym. Ksiądz Natanek w centrum swojej narracji stawia siebie i tak zwany panią Agnieszkę. Budując system relacyjny i lojalnościowy o cechach sekty. Czyli on sam, ksiądz Natanek, jako kanał łaski i ofiarowany cierpiętnik. Oraz ona, pani Agnieszka, jako mistyczna ofiara dla zbawienia innych. Ten model ma charakter emocjonalnego uzależnienia wiernych, którzy mają współodczuwać cierpienia wybranych i przez to ulegać psychologicznemu wpływowi. W psychologii to klasyczny mechanizm tworzenia przywiązania do autorytarnej jednostki poprzez narrację cierpienia i poświęcenia. 8. Deformowanie rzeczywistości i rozszczepienie poznawcze. W wypowiedzi księdza Natanka obecne są silne rozszczepienia poznawcze. Najpierw wpajanie, że świat zewnętrzny to iluzja, kamuflaż i system dojenia. A grupa wiernych księdza Natanka to wybrani, córki i synowie króla, pierwsza brygada. Następnie następuje prześladowanie wewnętrzne. Ciągłe kary i brutalne słowa za brak posłuszeństwa wobec księdza i nieustanna krytyka słuchaczy, co od razu jest przedstawiane przez księdza Natanka jako coś bardzo pozytywnego, taka dodatkowa ofiarność dla dobra dusz. Ten schemat zniekształca ocenę rzeczywistości, pozwala księdzu Natankowi zrobić i powiedzieć absolutnie wszystko, co powodując zamknięcie na krytykę z zewnątrz, sprzyjając tworzeniu tak zwanej bańki poznawczej. W psychologii nazywamy to projekcją i racjonalizacją, jest to manipulacyjna obrona przed odpowiedzialnością.
9. Demonizowanie świata i wykluczenie. U księdza Natanka obecne są wyraźne elementy myślenia paranoicznego. Świat to największy wrogi układ. Rządzą nim ukryte siły. Te wrogie siły zostały wybrane, a wy jesteście dojeni przez nich. Przekaz księdza Natanka odwołuje się do teorii spiskowych, do ukrytych elity rządzących, którzy są zabunkrowani w miastach, oraz odwołuje się do symboliki przemocy, takiej jak szarże husarskie, walka, wykluczenia, gniew Boga. Takie nieustanne paranoiczne nauczanie księdza Natanka wyłącznie nasila lęk i poczucie zagrożenia, co zwiększa podatność słuchaczy na podporządkowanie się silnej osobowości samego księdza Natanka. Ksiądz Natanek nigdy, absolutnie i fundamentalnie, nigdy nie głosi nauki o Bożej opatrzności i miłosierdziu, które potrafią działać w sposób realny i mistyczny ponad wszelkimi politycznymi układami. Ksiądz Natanek głosi wyłącznie swoje paranoje i frustracje. 10. Rozmycie granicy między rzeczywistością a mistyką. Ksiądz powołuje się na prywatne rozmowy z Bogiem, objawienia, łaski nadprzyrodzone, jednocześnie podając je w nieuporządkowanej, emocjonalnie nacechowanej narracji, co może u części słuchaczy wywoływać zachwianie oceny realności oraz poczucie, że to sam ksiądz Natanek ma kontakt z nadprzyrodzonością, a ja nie, co wzmaga posłuszeństwo i próżny podziw. Ten zabieg jest klasycznym mechanizmem wykorzystywanym przez liderów grup destrukcyjnych. Podsumowanie. Teologicznie wypowiedzi ks Natanka są niezgodne z katolicką nauką przedsoborową, głównie przez gnostyckie rozumienie wybrania, wprowadzanie wiernych w błąd teologiczny, nadużywanie prywatnych objawień, brak posłuszeństwa hierarchii. Psychologicznie mamy tu do czynienia z formami manipulacji charakterystycznymi dla sekt. Czyli budowanie emocjonalnej zależności, demonizacja świata zewnętrznego, tworzenie atmosfery wykluczenia i walki, wykorzystywanie strachu i cierpienia do kontroli grupy. Dziękuję za uwagę. Jeśli się podobało lub nie, jeśli chcesz kolejnych analiz kazań księdza Piotra Natanka, udostępnij ten materiał, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Robię to po to, żeby cię ostrzec, ale wybór należy do ciebie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.